Siemaneczko, kochani, witajcie, witajcie bardzo serdecznie.
Tradycyjnie. <laughs> Hejka, hejka.
Tradycyjnie już, ale naprawdę my bez sił. Zauważcie sami, jaka to jest pogoda.
Spacieren gehen i <laughs>
Już nie wiemy, gdzie tu mamy chodzić, odpoczywać, żeby miło spędzić czas.
tyle tych miejsc jest faktycznie, że naprawdę,
Tylko większość jest nasłonecznionych i nie da się usiedzieć, iść, a mieliśmy plany iść na zamek, ale uwierzcie nam, zaraz was tradycyjnie obrócimy, pokażemy mniej więcej, w jakim to kierunku jest, ale
ale no w tych czterdziestu stopniach w słońcu, no
nie da się. <clears throat> Nie da się nawet tu się usiedzieć.
nie bez trudu, no.
Siedzieliśmy sobie na ławeczce na chwilę, tam jest Ren, zaraz tam też pójdziemy.
Trady...
Chcieliśmy się tylko połączyć z wami i porozmawiać chwilę, jak co tydzień weekendowo.
Dokładnie tak, do parku takiego następnego trafiliśmy, bo tutaj tych parków jest jeden o drugi się ociera, ale pokaż, jakie piękne kwiatki, uwielbiam te kwiatki.
No jeszcze tutaj, tutaj jeszcze nie byliśmy. Są, są, zaraz są naprawdę miejsca tutaj takie, tylko wszystko jest praktycznie nasłonecznione, że tu nie idzie usiedzieć.
Wierzcie, pół godziny drogi to po prostu pot z człowieka <laughs> spływa tak, że głowa boli.
Tak wykańcza i ale tam na, na ten zamek, tak jak ten, to naprawdę musimy wybrać taką pogodę albo taki dzionek, że naprawdę damy radę podejść, bo to jest kawał drogi.
Mhm.
My nie lubimy jeździć samochodem, nie chcemy w ogóle samochodem tam ruszać, brać się.
No, no bo, bo no dokładnie, mamy świadomość, że jest bardzo fajnych takich miejsc, punktów, które warto też nagrać i sobie, tylko że samochodem tego nie, nie, nie ogarniemy, to wszystko trzeba na piecho robić, <laughs> ale, ale pogoda, no, na opalanie rewelacja po prostu.
Chcemy przejść i normalnie to wszystko zobaczyć, bo byliśmy już w pobliżu, ale wtedy nie nagrywaliśmy, bo tylko po co to łazić i bez sensu. Nie, wszystkiego nie, tych widoków, tego wszystkiego na opalanie, ale nie na odwiedzanie żadnych zamków, ani innych tam terenów, to już tam nie ma szans.
Ale na wspinaczki <laughs> to, to, to jeszcze trochę.
Nie, to trzeba poczekać i naprawdę albo wyjść z rana, żeby
Czy możemy w nocy, tak wiesz, trzecia plus minus, to nie?
to by było najlepiej, tylko tam się też idzie parę godzin na pewno.
Tylko to nie jest takie też hop siup, no ale no.
No w taką pogodę nie da się, znaczy da się, ci co tam wytrwali jakieś górale, co chodzą po tych górach i ten to na pewno tam mają w jednym paluszku takie, ale ja nie ten, ja tu do...
<laughs> Nawet jakbym dała Marcinowi kopa, no wiecie gdzie, to no byłoby ciężko, nie bez trudu.
<laughs> Jeszcze ten. Mm. To jest, jest ciężko naprawdę. Ja nie jestem przyzwyczajony, to mi jest ciężko teraz znowu już dramat jest przed nami, że znowu trzeba do domu iść po tą górę tam podłazić, to ja już jestem załamany, no ale no a tam jest, tam, tam pójdziemy chociaż, nie wiem, może kiedyś nam się uda, jutro, sobota, nie wiem, zobaczymy, chociaż wam pokażemy, gdzie jest ten zamek, bo tutaj to nie będzie widać, jesteśmy w parku, wszystko za ten,
Ale walczysz, ale walczysz. Tutaj, tutaj są te kampingi, ale też są te tu pływalnie, tu mają basen, tu, tu.
chociaż tu z tej strony powinno być widać ten, ten, tą górę tam z tym zamkiem.
Pokaż proszę te kwiatki, jakie one są piękne, bo ja mam ochotę naprawdę zaraz wykopać, wykopać kilka takich grządek i, i, i zabrać ze sobą do domu.
Dobrze, kochani, obracamy was, bo Asia ma ochotę na kwiatki. Na działce, na balkonie, sorry, zasadzić sobie. Dobra, nie będziemy przedłużali, bo to króciutko, nie jesteśmy w żadnym tam terenie takim, żeby wam coś pokazać, tylko chcieliśmy się połączyć, bo tu, no tutaj tak jest.
No, wszystko jest do siebie, po prostu wszystko jest do siebie podobne. Tu gdziekolwiek idziemy, to, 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 to,
Już przychodzimy nad Ren specjalnie, bo mamy jeszcze tam u góry tą naszą ławeczkę, ale tam by nie dało rady wytrzymać. Dlatego myślimy, myśleliśmy, że zawsze nad tą wodą trochę będzie chłodniej i może jest, ale pogoda jest naprawdę, nie wiemy do czego to porównać, bo wspaniale jest, no jest fajnie.
no, no, ale, no, ale jest, no, fajna.
No dobra, kochanie, obracamy was, pokażemy wam, gdzie tutaj ten ładny park, tam jest ten camping, basen tutaj mają, no bawią się.
Pogoda jest fajna. Pokazujemy kwiatki, jakie są śliczne.
Dobrze, kochanie, obracamy was,
Mhm.
palec.
To już znacie.
No i jesteśmy już po obrocie tych sfer.
Tych pięknych kwiatków.
Chociaż tylko mają taki klomp tutaj jeden, ale jest, jest to,
Ale tych klombików gdziekolwiek nie jesteśmy, to jeden obok drugiego wyrasta i to nie tylko takie malutkie te różyczki i te wszystkie inne, to z nazw już
no jest ładnie, jest pięknie, jest zadbane i tutaj zobaczcie, mają jakiś taki chyba, jakieś coś takiego,
amfiteatr, coś, bo pogłos byliśmy w środku, no akustyka jest
no jakieś, no do występów coś tam na, na pewno tutaj mają, bo tu, o tutaj obok mają, zaraz są kampingi, tam gdzie wam pokazujemy, tu za, gdzie jest mój palec?
i jest basen.
Tutaj, tutaj jest basen za tą góreczką, mają basen, się bawią fajnie.
O. A tu mamy Ren.
No to naprawdę jest cudownie, tylko naprawdę ta pogoda to jest gorzej jak w lato w Polsce, to nie ma chyba porównania, tak mi się wydaje, bo sami wiecie, jak w Polsce jest i jeden dzień jest dobrze, na drugi dzień jest źle, a tu jest non stop takie, to jest garowa, to nie idzie się po tych górach wspinać, coś
Ale tak, ale tu jest waruwa non-stop. Ale wspominaliśmy też, jak to było w Norderney. W Norderney te wichury i to wszystko i tak się zastanawialiśmy, czy dzisiaj akurat siedzielibyśmy sobie w krótkim rękawku, tak nad morzem i
nad morzem i a tam pogoda to w ogóle była, sami wiecie, jak wam pokazywaliśmy, pół godziny było, znaczy pół godziny taka była pogoda, a za pół godziny poszliśmy do sklepu, wróciliśmy i trzeba było siedzieć pod parasolami lub pod innymi, tam, żeby się schować po prostu gdzieś, bo już nie szło tak usiedzieć jak ten.
wietrzysko, huragany.
A tu zobaczcie, tu dzisiaj jesteśmy w takim terenie, no to są piękne, no to tylko te górki to mnie dobijają, bo ja nie wiem, czy dam radę, ja już też nie mam piętnaście lat, chociaż tam dużo,
Ale, ale dajesz, dajesz radę, ze spokojem trzeba się oswoić, tylko no
a ja nie chcę już się oswajać, ja chcę na płaskim chodzić i
wiem, bo ty byś wolał cały czas nad morzem chodzić, ale góry mają też swój klimat, no.
mają swój klimat, tylko te chodzenie i
Już zauważyłeś, że mają swój klimat. Już
jest na o, tam nie wiem, czy będziecie widzieli Renem, spływają kajaki. Tu, co, tu nawet ko- kobieta,
kajakarze są po prostu te, te osoby, które tutaj pływają w ogóle tylko w kapokach albo nawet bez, wchodzą sobie do, do Renu, gdzieś wchodzą, wychodzą, płyną z nurtem i to, to jest
to jest podziw dla nich. Oni wychodzą stamtąd, stamtąd idą daleko, daleko, stamtąd idą, idą tam daleko pod szwajcarską granicę, pod ten most i oni wskakują do tej wody i płyną sobie Z prądem.
Jak ich nurt poniesie, tak, tak, tak płyną.
Sami byliśmy świadkami, jak siedzieliśmy sobie tam na jednej z naszych ławeczek, to tych ławeczek tu mamy naprawdę dużo i sami spójrzcie, ławeczka na ławeczce jest.
Bo je... <laughs>
Tam widzicie na samym słoneczku, a my sobie wybraliśmy dzisiaj taką ławeczkę w parku, żeby się trochę schować, bo tu naprawdę,
Ale <clears throat> jeszcze tak pod wrażeniem przeogromnym jesteśmy tych domków, tej zieleni, tych ogródków, tego wszystkiego.
no te domki to są naprawdę, kochani, spójrzcie sami, ile to jest,
No, pomijając kwestię, że to są naprawdę, to jest majątek, ale, ale jak to ślicznie to, to, to wygląda.
no jest pięknie zadbane wszystko, trawiutko. Tu dopiero kobieta przez ten płotek skakała, już nie wy, wymawiając wieku, ale no po sześćdziesiątce chyba była, co?
No, ale w stroju kąpielowym powiedziała aloi,
Szło, w stroju kąpielowym poszła, poszła tutaj do Renu się wykąpać, za pół godziny wracała i tak sobie radzą sobie. Ja jak tylko patrzę na ten Ren, na ten prąd, na to wszystko, to jestem przerażony, a ludzie wska...
a ławeczki obracane, to już teraz <laughs> się zorientowaliśmy, że co jakiś czas nam się pojawiają. To tutaj też mamy przed sobą, prawda?
No jest, jest ławeczka, ale tu nie da rady usiedzieć, bo to
Nie, ale ze słońca to uciekamy, bo
tu mamy taką budkę, to jest chyba jakaś przebieralnia dla nich, nie wiemy, tu jakieś boksy są.
tak jest bada, no to jest jakieś kąpielisko, ale to wszystko jest pozamykane i, i w, prawdopodobnie to jakaś przebieralnia na stroje kąpielowe albo coś, ale
No pięknie to wszystko wygląda, nie wiem, czy to będziecie dokładnie widzieli. Ten Ren już się oczyścił, tak jak ostatnio wam pokazywaliśmy, to się zamulone.
to zobacz, jakiś jest monitor wisi.
Nie no, tam jakieś ostrzeżenie, tablica. Tam jest ten camping. Pięknie tu mają, naprawdę mogą sobie wypoczywać i podziw dla tych ludzi, że oni nie boją się
Wejść do tej wody i tak po prostu zaufać i płynąć.
do tej wody, gdzieś tam wskakują, tam gdzieś dalej. Płyną bez kapoków, z kapokami, na kajakach, na jakichś tam materacach zwykłych tam, no dziwne, dziwne.
<laughs> Kombinacje są alpejskie, <laughs> adekwatne do sytuacji, do miejsca.
No alpejskie, typowo, typowo alpejskie. Ławeczka nasza stoi tam u góry, też nie poszliśmy, bo mieliśmy też plany. Obracanko, taka nasza ławeczka tam jest u góry, ale na tym słońcu się nie da, nie da się wysiedzieć.
Tych ławeczek jest dużo.
W takiej temperaturze, co tu jest, codziennie jest deszcz, to naprawdę to już jest chyba ewenement.
Mhm.
No rzadkość.
A przydałoby się tak naprawdę, żeby odświeżyć, odświeżyć powietrze, żeby, żeby no, wziąć take a breath, tak?
Przydałoby się chociaż codziennie albo w nocy, tak jak ty. Tu jest non stop sucho, non stop słońce. O, tam już nawet dachy polewają, czyszczą, jak widzicie. Tam na tym jednym z tym, nie wiem, czy to będzie widać, ale karcherem tam już płucze ten czerwony daszek. Okolica jest cudowna. No jest cudownie, ale Wchodzenie, wchodzenie <laughs> po tych górkach i po tym wszystkim naprawdę jako mnie to mnie dobija, ja nie jestem przyzwyczajony do żadnych górek, pagórków, gdzieś tam wdrapywać się i
Ale garuwa jest na maksa. No ale aż tak mocno nie musisz się wdrapywać, no to trochę.
ale muszę, wolę po płaskim chodzić i tak jak teraz, tak powinno być i bym był zadowolony. A my jeszcze musimy tam jeszcze wyżej jak tam się dostać.
My musimy tam do góry <laughs> wejść.
To jeszcze, jeszcze długa droga przed nami, ale
Damy radę.
na pewno damy radę. Codziennie dajemy radę, także dzisiaj też damy radę. A na zamek, no nie, no tu nie będzie widać, nie będzie, ale wam pokażemy, przejdziemy.
Nie, tu z tej strony nie. Ale byliśmy bardzo blisko, tylko że to, to w ogóle nie było w planach, żeby w tym dniu
Blisko byliśmy. A już nagrywać to już też nie, bo to, to się nie da, bo to się wchodzi non stop pod górę, to nawet w buzi tak zasycha wszystko, że to się nawet gadać nie chce. Halo?
to trzeba wziąć tą lodówkę z zimną wodą.
Tylko kto to będzie niósł po te górki wszystkie.
Marcin, no przecież, no a, a jak?
A. Dobrze, kochani.
No to tak tyle co <laughs> górki.
Przed nami jeszcze, ja już się boję tego powrotu, ale
Dasz radę.
wiem, że dam radę,
No musisz dać.
ale trzeba przejść. No nic, tam piękny, fajny taki hop, domek. Tam jest takie,
A tam dalej budynki w Szwajcarii
tam jest takie miejsce, gdzie oni mają tam swoje kajaki. Dobrze, ta, o, tam wam pokazuję. Mają kajaki stamtąd też, nawet teraz nie, już nie ma, już chyba pochowane są te kajaki, ale były. I też oni stamtąd skakują i płyną sobie niewiadomym kierunku, <laughs> znaczy w kierunku to wiadomo.
i śmigają. <laughs> Wczoraj byliśmy zdziwieni, jak jedno małżeństwo, para w każdym bądź razie, wyszła, weszła do wody, widzieliśmy, że, że płyną za chwilę przy naszej ławeczce, no tak po pół godzinie i,
<coughs> Stamtąd gdzieś tam poszli i bez kapoków, bez niczego wskakują do wody i z tym prądem oni płyną bez niczego i
i wypływają. I
wypływają koło swojego domu, mają tam takie schodki i żeby mogli na spokojnie wyjść. No i podziw dla tych ludzi, bo ja bym chyba się na razie jeszcze nie odważył i ta rzeka, sami spójrzcie, ta rzeka jest, no nie wiem, no dla mnie jest przerażająca, gorsza jak Wisła na pewno.
oj, tego wszystkiego tutaj jest. Nie, nie, ja to w ogóle bym się nie odważyła, tak.
I... No ale nic, oni wskakują, bawią się i znają tę rzekę, na pewno nie są tutaj jakimiś obcymi
No, nie są nowicją, znaczy, no tak, no właśnie wiedzą, o co chodzi, jak wejść, kiedy te wszystkie, jak obserwowaliśmy na kajakach, w którą stronę skręcić, w prawo, lewo, kiedy i coś, no mistrzostwo świata.
nowicjuszami, no. No znają, znają, bo taki tam co...
No dla Lalika, który...
A patrz, a tam już widać tą wysepkę, tam już jest ta wysepka też, chcemy tam dotrzeć, no ale damy radę, pokażemy wam tą wysepkę, nie jest daleko, ale to naprawdę
Mhm. Tak. Etapami, nie nerwowo. Jak będzie ile? piętnaście stopni?
w minusie to przejdziemy się.
<laughs>
Dobra, kochani, pozdrawia, pozdrawiamy Szwajcarię,
To renifery i sanki. <laughs> Tak.
pozdrawiamy was bardzo gorąco, życzymy wam milutkiego weekendu.
Mhm.
Piszcie, jaka u was jest w Polsce pogoda, nie tylko w Polsce, ale piszcie, jaka jest pogoda, bo u nas jest non stop to samo, nie ma tam.
No. Powalająca, powalająca dosłownie.
Była burza jakiego to dnia, dwa dni temu to jakoś było co w nocy, ale
No, to, ale to były tylko grzmoty, a fi-, <laughs> finalnie skończyło się malutkim, malutkim przez pięć, może dziesięć minut deszczykiem, ale to taka mrzawka, można powiedzieć.
bez dźwięku takie. Bez dźwięku fonii nie było nic.
No
No nie ma, nie ma na razie, nie było takiego deszczu, żeby naprawdę nas zaskoczył, że w Alpach tak pogoda się zmienia, czy coś takiego. Nie ma, nie ma.
nie.
O, tam już następny ktoś płynie. Nie wiem, czy to kajakiem płynie, czy wpław, nie wiem, czy chcecie poczekać. Ale już tam ktoś, nie, to kajakiem, kajakiem.
No, są odważni.
Teraz tam ktoś kajakiem z daleka, tam się zbliża. Nie, kajakiem sobie płynie, no spokojnie. A my też idziemy jeszcze
Idziemy jeszcze dalej trochę przed siebie
i do domku.
naszą alejką. Czy te nasze alejki, to już tyle tych alejek mamy, że to, to wszystkie są bardzo, bardzo podobne, jak mówiliśmy, ale wszystkie są tak piękne, że warto.
Ale jest bardzo pięknie. To o to chodzi, że jest pięknie wyjść i usiąść się i patrzeć się nawet w jedno miejsce i jest naprawdę fajnie. Dobrze, kochani, my pomału, pomału już się dawno żegnaliśmy, ale żegnamy się z wami jeszcze raz bardzo gorąco
To już teraz miłego, miłego weekendu.
i co, pozdrowionka i piszcie, jaka u was pogoda jest i do zobaczenia następnym razem.
Uśmiechu na twarzy i pozdrawiamy.
Pa, kochani, buziaki.
Buziaki, pa.
Witajcie jednak jeszcze ponownie, sami spójrzcie. Doszliśmy kawałek tutaj, ale widzimy tu już ten, co wam pokazywaliśmy tam chwileczkę przedtem, kajakiem sobie płynie, ale spójrzcie na tych tutaj osobników.
Jakie tempo, a tu wersja dla odważnych,
To jest właśnie ta wersja, co, o czym wam mówiliśmy, bez niczego.
nie dla początkujących.
Płyną sobie bez niczego. Halo!
Halo.
Halo. <laughs> Kiwają zadowoleni, bez niczego. To... I jest normalnie gitara.
No i takie właśnie są klimaty tutaj.
I, no i takich, takich osobników to jest naprawdę więcej. Tam po drugiej stronie Szwajcarii widzicie, też sobie stoją. Ten słup mi przeszkadza, nie lubię słupów nagrywać. Tam sobie stoją, tam co chwilę ktoś tam się wymienia. No i
Tu z każdej strony każdy kuken robi i patrzy, obserwuje.
kuken patrzy i siedzą, odpoczywają. I widzicie, sami sobie płynęli bez niczego. No tutaj nie widać, nie widać tej górki tutaj z tym zamkiem, bo ona jest gdzieś w tamtym kierunku, ale to jest naprawdę parę kilometrów do przejścia. My pójdziemy, tylko zwiedzimy, pokażemy wam tą trasę, gdzie on, on jest, ile to jeszcze trzeba przejść od tego, od tego momentu, gdzie my tam zajdziemy. Dobra, kochani, tu nasz Mercedes stoi.
Dobra. <laughs> S-klasa.
<laughs> Tutaj, tutaj nasz dźwig.
Żuraw, tak.
<laughs> Dobra, kochani.
Do zobaczenia wtedy. Jeszcze raz.
Ogarniamy całą infrastrukturę dookoła.
Dobrze, że oni płynęli, że wam pokazuje, pokazaliśmy, że nie
Że udało się komórkę wyciągnąć szybko z plecaka.
zdążyć się szybko nagrać. A tam już flaga Szwajcarii nam dynda. Dobra. Hejka, bawcie się jeszcze raz. Mówiliśmy.
Jeszcze raz, no, no einmal.
Miłego weekendu. Hejka.
Trzymajcie się, pozdrowionka.
Pozdrowionka gorąco.